Cześć, jestem Kasia i narysowałam Kasię. Nie ma co tak naprawdę przedłużać, więc po prostu pokażę wam timelapsa i w międzyczasie będę sobie gadać. Przy okazji puszczę wam fajną muzyczkę, która myślę, że no tutaj zobowiązuje, będzie <laughs> idealna do tego filmiku. Nie nagrywałam, jak rysuję szkic, ponieważ zajął mi on strasznie dużo czasu i myślę, że bez sensu by było dodawać tylko dodatkowy materiał. I tak ten filmik jest w miarę długi, nie chcę je też za bardzo przynudzać. I tak filmik jest szybszy o osiem razy, więc no nawet sporo.
A i mimo wszystko muszę go przyspieszyć.
Ogólnie cały rysunek jest inspirowany tym zdjęciem Kasi. Dlaczego akurat Kasia? Bo ma fajne imię, całkiem podobne do mojego. Oglądam ją już od jakiegoś czasu. Nie zawsze jestem na streamach, ale nadrabiam na filmikach na jej kanale na YouTubie. Skąd pomysł na mój kanał? Pewnego niedzielnego wieczoru pomyślałem, że super pomysłem będzie nagrywanie mojej zajawy, tego co kocham najbardziej robić. I myślę, że nawet spoko mi to idzie. Jakoś od kilku lat mam takie małe marzenie, by streamować i być rozpoznawalny na Twitchu.
Na razy dwa boję się, że jej nie zrozumiem.
Jakoś od półtora roku streamuję już na Twitchu, ale nie jest to zadowalająca mnie liczba widzów. Przeważnie na moim streamie jest od trzech do pięciu osób, maksymalnie dziesięć i nie mam pojęcia, co zrobić, by mieć więcej osób i jakoś przebić się na rozpoznawalność. Jest to bardzo ciężkie. Nikt też nie będzie oglądał, jak cały czas gram w Minecrafta, The Foresta czy Fortnite'a, w którego nawet nie umiem grać. Link do mojego Twitcha jest w opisie, jakby ktoś chciał, to może mnie wesprzeć, bo też lubię streamować i sprawia mi to przyjemność, tak samo jak rysowanie. Oczywiście cały czas się uczę, bo nie jest idealnie, ale z każdym rysunkiem widzę postępy w moich umiejętnościach.
Ale mam czarny nos.
Rysuję tak naprawdę od dziecka, ciągle się uczę, to nie jest talent, to nie jest talent, to nie.
Ej, no na tle, na tle całej twarzy to mam takiego kinola, jakby mi odmroził się.
To nie jest talent. Jak miałam pięć lat, to rysowałam jakieś pokraki, dosłownie pokraki, więc to nie jest talent, bo gdybym miała talent, to miałabym go od urodzenia i po prostu to jest praktyka. Lubię to robić, więc rysuję i ciągle się uczę. Myślę, że proporcje są zachowane, kiedyś totalnie nie umiałam tego robić.
Pierdolenie. Albo, albo masz predyspozycję do tego, albo nie masz predyspozycji. Ja się uczyłam w chuj, ja chodziłam na lekcje rysunku i to, <laughs> ja mam, ja dalej rysuję patykolutki, nie? To, to... W sensie rozumiem, że yy, rozumiem, że to była ciężka praca i dużo godzin poświęciłaś na rysowanie, ale to też trzeba mieć do tego po prostu predyspozycję.
Jeden szkic przeciętnego mojego portretu zajmuje mi nieraz całą noc, ponieważ to nie jest takie proste, by narysować coś praktycznie jeden do jeden. Nie jest to też kalka, to tylko praktyka i praktycznie prawie codzienne rysowanie.
Ale mam limo pod okiem, co żeś zrobiła? Czemu mi przyjebałaś?
Rysuję nie tylko portrety na zamówienia, czy po prostu influencerów, aktorów, muzyków, czy po prostu sławne osoby. Maluję także farbami akrylowymi różne krajobrazy, czy nawet zdarzyło się rysować samochody, ciągniki na zamówienia i też spoko wychodziło. Wszystko oczywiście jest na moim Instagramie, link w opisie jak coś.
<laughs> Kto zamawia rysunek ciągnika?
Dobra, nie wiem, co mam jeszcze gadać. Po prostu popatrzcie sobie, jak rysuję. A ja sobie posiedzę cicho.
Rada ode mnie, jeżeli chcesz streamować, a potrafisz mówić tylko przez trzy minuty filmu, to musi, masz nad czym popracować. Do tego też trzeba mieć trochę talentu. To predyspozycję bycia gadatliwym, cza- chatty. Yy, możesz opowiadać tak naprawdę o czymkolwiek. Musisz znaleźć temat, który zainteresuje twoich widzów. Albo yy, albo yy, co ostatnio u ciebie było, albo jakaś zabawna sytuacja, albo dlaczego rysujesz akurat tak, opowiadać o rysunku. Gadam praktycznie cały czas, ale nie wiem, co miałam jeszcze tam gadać, bo się strasznie stresowałam nad tym filmem. No ale to nie możesz się stresować nad filmem, jak chcesz nagrywać, no proszę cię. O Boże, jestem gruba z twarzy teraz. Wyglądam jak chomik. Napraw mnie. Ja mam taki gruby ryj? Czy to ta perspektywa? Wyglądam jak pan ziemniak. Ja tak nie wyglądam na co dzień. Pani Bulwa. Ścieniuj mnie jakoś, odchudź mnie. Nie, no dalej wyglądam jak bulwa. Dalej wyglądam jak bulwa. A moje oko, wygl- ucho, ucho wygląda jak pieróg. Dalej wyglądam jak bulwa. O, ale ucho już nie wygląda jak pieróg. <laughs>
Że tyle wystarczy. Mam nadzieję, że efekt
No ja nie mam takiej grubej twarzy. Dobra, na tym zdjęciu mam. <laughs> Nie widziałam tego, jak wstawiałam to zdjęcie, a teraz już widzę. <laughs> Ale rysunek ładny, jeden do jeden, no.
Nie no, wyglądam grubo. Ale to na zdjęciu. Bo ja jestem trochę taką pyzą. Wszystko przez Maćka? Nie! To wszystko przez okres. Jak jest okres, to się zbiera woda i wtedy się robi... A potem po okresie, jak się kończy, to się robi... Muszę robić zdjęcia po okresie, nie przed. Nie masz grubej twarzy? Ja wiem. Yy... Proszę was bardzo, jak podoba wam się Kasia Pyza, to proszę, możecie zostawić łapkę w górę, suba, czy tam komentarz, co chcecie. Dzięki bardzo za rysunek. osiem godzin.
Bo to mój kron, nigdy nie złożyłem broni. Na nowym świecie jedną nogą byłem z nim. Pamiętaj, warto walczyć, do końca będę się bronił. Dziękuję mym bliskim, bo mam dla kogo żyć. Bo to mój kron, nigdy nie złożyłem broni. Na nowym świecie jedną nogą byłem z nim. Pamiętaj, warto walczyć, do końca będę się bronił. Dziękuję mym bliskim, bo mam dla kogo żyć.